Samouczek.
Samouczek.
Samouczek?
To jest to, panowie, ja uważam. Bez wątpienia.
Nie, to nie jest to.
Proszę pana, to dopiero wtedy będzie to, jeżeli powtórzymy razem, jednocześnie.
Bez wątpienia. A to tak.
A zatem
Samouczek.
samouczek.
A pan?
Ja nie wiedziałem, że to jest to. Nikt mi nie zasygnalizował sprawy.
Proszę pana, to jest to.
A.
Motto na dziś.
Nawet najstaranniejsze uszczelnienie okien nierdzewną taśmą metalową nie zabezpieczy nas przed przeciągami, jeżeli wiatr wiejący w naszym mieszkaniu jest wiatrem historii.
I dlatego właśnie nasz dzisiejszy samouczek spróbuje dać odpowiedź na nigdy głośno niezadane pytanie. Na wstępie kilka danych. Widzimy więc, że sprawy te nie należą do gatunków wstydliwych, jakkolwiek niejednokrotnie były w ten sposób traktowane. Zanim zastanowimy się, jaka będzie treść tematu na dzisiaj, spróbujmy ustalić, w jaki sposób tworzymy historię.
Z okazji goszczenia w naszym studio naszego gościa.
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry panu. Zapytanie dla pana. Jak tworzyć historię?
Przede wszystkim należy zorganizować parowóz dziejowy, ale z tym związany jest pewien szkopuł.
O, widzę, że pan się dobrze orientuje.
Tak, tak. Wie pan jaki szkopuł może?
Wie pan, ja nie bardzo wiem, co to znaczy, no ale niech pan dalej.
Nie zna pan wyrazu po prostu. Otóż tak, trzeba mieć baczenie, aby cała para nie szła w gwizdek. To jest ten szkopuł.
Tak, gdzie jest ten gwizdek?
W szkopule.
Uwaga, uwaga! Parowóz dziejowy z Olsztyna do Łodzi nadjedzie na tor przy peronie piątym. Jeżeli się zatrzyma, to uprasza się o szybkie zajmowanie odpowiednich miejsc. Jeżeli się nie zatrzyma, to uprasza się o odsunięcie się od toru historii.
W jaki sposób dostał się pan do naszego jazzowego studia przedziału piosenki akuratnej?
Cicho będę śpiewał.
Będzie pan cicho śpiewał?
Głośno.
Głośno. A jak głośno? Pytamy. A co pan będzie śpiewał?
Protest sądz.
Nowy?
Nie, stary.
Pozwoli pan, że zapowiem? Prosimy.
Dlaczego mnie zdradziłaś? Dlaczego, pytam ciebie ja? Na, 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 na. Na, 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 na. Hej, hej, goodbye. Na, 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 na. Na, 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 na. Hej, hej, goodbye. Gardło, no nie mogę. Ale za pół minuty nadamy nasz program publicystyczny o szkodliwości palenia.
Ani za pół minuty, ani publicystyczny oczywiście, ale rzeczywiście czas na przypomnienie Państwu, że właśnie w tym roku, a nie w żadnym innym, mija 367. rocznica bitwy pod Kircholmem. Dziś dla naszych milusińskich kolejna dobranocka z serii... O, serii nie mamy. Baśnie nim zgaśniesz.
Idzie Grześ przez wieś, worek piastów niesie, i karmenów, i klubowych, aby ludziom wybić z głowy palenie, a walenie dookoła pluskają się po wądołach i po rowach. Głowa boli Grzesia, głowa.
Odnośnik. Walenie to wieloryby albo jedna z metod wychowawczych. W tym przypadku poeta...
W którym przypadku?
W kolejnym przypadku poeta miał na myśli wieloryby, bo walenie pluskają się.
Dobranoc. Może by tak powrócić do tematu, bo to przecież już godzina 15:10. Pora do Jumy.
Ani 15, ani 10 oczywiście, ale pora najwyższa na erotyk opus 25.
Do kogo przypuśćmy?
Do opieszałej, dajmy na to.
Słowik przestał już trelować. Czas materac podpompować.
Tu Radio Kurnik,
Tam, Radio Krupnik.
czyli dźwiękowa sałatka z kraju i z półświatka.
Nowy Jork. Pewien dyplomata uciął sobie drzemkę z miejscową turystką.
Nowy Dwór. Pewien przyjezdny prezenter dyskoteki uciął sobie drzemkę w godzinach pracy.
A jednak co Polak, to Polak. Praca przede wszystkim. Przy fortepianie chory widz. Panie Marku. Też ten język mi się plącze. Niepotrzebnie piję. No, panie Marku, mam straszne kłopoty ze spaniem.
Nie może pan zasnąć?
Nie, właśnie za szybko zasypiam. Przedwczoraj na przykład zasnąłem tak nagle, że nie zdążyłem nawet powiedzieć sobie dobranoc.
O, nieładnie.
No nieładnie, tak. Budzę się rano i czuję, że coś mnie gryzie.
Bardzo nieładnie. Komar.
Nie, sumienie. Widzi pan. Wobec tego obiecałem sobie solennie, że już nigdy więcej to się nie powtórzy. I oto następnego dnia...
Co? Co następnego dnia?
Jak to co? Zasnąłem podczas przyjęcia.
A goście co na to?
Nie, no całe szczęście, że było to tylko przyjęcie towaru.
A towar co na to?
Towar?
Tak.
No tego nie ma w tekście.
Skoro już powracamy do tematu, należy się Państwu małe przypomnienie. Otóż właśnie w tym roku, a nie w żadnym innym, mija 528. rocznica bitwy pod Warną.
Oraz, że właśnie w tym tygodniu, a nie w żadnym innym, bawimy się w kółku rodzinnym.
To oczywiście nie było żadne przypomnienie. Tak brzmi nasze hasło dedykowane miłośnikom czterech kółek.
Nasz powrót do tematu...
Nie, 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 to wypada.
Nie, nie wracamy?
Nie wracamy, to wypada.
No to nie.
Hetman, nie, to nie.
Nie, to też nie, to dalej.
Z teki folklorystyczne, przepraszam, z teki folklorystycznej Romana Szyszkiewicza.
Był to kolejny odcinek z cyklu Jakub tańczy i śpiewa. Nie, no co ja mówię? Kuba tańczy i śpiewa.
I wreszcie nadeszła chwila, w której nie od rzeczy będzie dodać.
Bo ujmować nie ma co. Bez sensu byłoby.
Oczywiście i wydaje mi się, że jednak dzisiejszy samouczek uchylił w pewnym sensie.
Tak, niewątpliwie. Nie tyle sensie, co mierze, może w pewnej mierze uchylił. Nie widzę powodu, dlaczego pan się śmieje w tym momencie. Są to kwestie poważne w końcu.
Proszę pana, nie dość, że uchylił, ja się wcale nie śmieję, ale wydaje mi się...
Kurtyny, kurtyny nawet.
Tak, ale rzucił również.
I rzucił, tak, ale to snop światła, to nie to. Może. Jednocześnie należy zapominać, że to są sprawy w końcu rzadko poruszane, o ile w ogóle poruszane na forum publicznym.
Proszę pana, ale niemniej to są sprawy ważne. Ja się z panem tak w ogólnym zarysie zgadzam.
Wstydliwe, tak, z tym się zgadzam, ja też się zgadzam.